Witam, Perkun. 18 kwietnia 2023 roku. Analiza i typy na Eurojackpot. Rozpoczynam od krótkiego spojrzenia na mapę losowań i na poprzednie wyniki losowania. Teraz przechodzę do tabeli pewniaków. W tabeli pewniaków najpewniejszą liczbą jest liczba 49, która, jak widać na mapie losowań, ma bardzo specyficzny i w miarę dokładny czas wchodzenia po kolejnych kilku losowaniach i dlatego dużo wskazuje na to, że ta liczba będzie miała dużą szansę na wylosowanie w dniu dzisiejszym. Oczywiście na podobnych zasadach sprawdzam pozostałe liczby. Tu jak widać, no, troszeczkę jest rozbicie między aktualnymi czasami wchodzenia a wcześniejszymi i dlatego te liczby muszą być jeszcze poddane analizie na dodatkowej metodzie, czyli metodzie zagęszczeń pozycji liczb dla tabeli zimnej i gorącej. Wyniki zapisuję w notatniku oczywiście. 49 jest u mnie zaznaczona jako ta pierwsza liczba, którą biorę pod uwagę przy typach. Przechodzę w tej chwili do analizy tabeli zagęszczonych pozycji liczb dla trzech zakresów 30, 100 i wszystkich losowań i po kolei, tak jak na filmie widać, analizuję różnego rodzaju elementy od zagęszczeń poprzez ustawienia specyficzne. Tu jak widać też liczba 49 jest w ciekawym miejscu, co potwierdza możliwość jej wyboru. Liczba 3 jest bardzo interesująca i to interesująca jest na kilku tabelach. Także tutaj mamy przynajmniej już dwie liczby do wyboru. Liczba 30 jest też interesująca w pozycji powtórki pozycyjnej. Oczywiście wszystko to porównuję do mapy losowań, do sposobu poprzedniego wchodzenia danej liczby i zastanawiam się, czy po prostu ta liczba będzie mogła być użyta w dzisiejszych typach.
Tu przykładowo liczba 3 jest bardzo mocno zagęszczona i to zarówno przy 100 losowaniach, jak i przy wszystkich ma nawet rekordową tutaj rekordowy czas oczekiwania. Także jest to jedna z kolejnych liczb, które będę brał pod uwagę jako moje typy. Oczywiście wszystkie spostrzeżenia notuję przy określonym zakresie losowania i na końcu po analizie każdej z tych liczb, każdego mojego spostrzeżenia decyduję, które z tych liczb mają największe szanse na wylosowanie w dniu dzisiejszym. Po pełnej analizie moimi typami w dniu dzisiejszym są liczby 3, 8, 13, 14, 18, 30, 35, 37, 44 i 49. W tej chwili przechodzę do wyznaczenia liczb dodatkowych na podstawie mapy losowań liczb dodatkowych. No tutaj cały czas się opieram o liczbę 4, która powinna już wypaść nawet kilka losowań wcześniej, co się nie stało. I do tej liczby 4 po głębszej analizie wszystkich możliwych opcji uznałem, że najbardziej optymalną wydaje się być liczba 12. Z tego tytułu, że opcja 4, 12 dość długo nie wypadła. Ostatnio miała miejsce w maju 2022 roku. Także jest spora szansa, że być może taka opcja pojawi się w dniu dzisiejszym. Tak więc moim definitywnym wyborem liczb dodatkowych są liczby 4, 12. I w ten sposób wygląda kompletna moja dzisiejsza analiza, moja predykcja. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.